Dobrze, słuchajcie, prosimy tutaj bliżej, tak, na linię startu, a para, która jechała przed chwileczką,
I witajcie, witajcie. Dzisiaj jesteśmy na Kumoterkach w Ludźmierzu. Przyjechałem zaglądnąć, jak to wygląda, chociaż tutaj jest bardzo mało śniegu i oni musieli to przygotowywać, ratrakować i tak dalej. Teraz są wyścigi na czas, także wam może coś nagram, jak to wygląda. Popatrzcie se.
Teraz, słuchajcie, no, czasami się wkradają różne tutaj techniczne sprawy. Zobaczymy zaraz, jak tam na linii mety. Właśnie między innymi dlatego, słuchajcie, to wszystko działa na zasadzie fotokomórki i dlatego między innymi też tych ludzi tu jak najmniej potrzebujemy. 25,78. Pytamy pięknie na linię startu następną parę. Jest to z numerem 1 Brzezek Arek i Damian Brzezek na koniu Fundusz. Sędzia wyraził zgodę. I Karolina na koniu Linda.
Tak, tak, tak.
No, pojechał chłop, ale to nie znaczy się, że nie ma na imię Karolina. To teraz takie czasy. Teściu, to jest 21. Kawa moja księgowa, kochana. 21.
Kawałek dalej.
Tak. Tam mamy, słuchajcie, małą przewrotkę. Co prawda, to ino Weronika. Tak, dziękujemy. Dobrze. Moi kochani, słuchajcie, już tutaj dostaję. Dobrze. Weronika i Paulina, ta Weronika, które jechały. Weronika, jesteś proszona tutaj na momencik do sędziego. Wiktoria, przepraszam, Wiktoria, mi się pomyliło. Wiki, Wiki, kochani. Wiktoria, jesteś proszona do sędziego. Jakby ktoś widział Wiktorię, proszę jej przekazać, że sędzia ją tu na momencik zaprasza. A jedzie z nami kto teraz? Koń Mela i właściciel Kuba Galica Teremulka, tak? Tak, dobrze, zgadza się. A jakby ktoś z Państwa widział Wiktorię, to Wiki, Wiktoria, jesteś proszona na chwilę do sędziego. O, usłyszała.
Dobrze, moi kochani, już mamy tutaj ustalenia techniczne za nami. Zapraszam następnego przejeżdżający. Teremulka, nie pamiętam imienia. Muszę sobie sprawdzić. Kuba i kuń Mela. No i moi drodzy, słuchajcie, mamy nas 5,83, a przed nami Kuba Nieć, słuchajcie, z Alicją Zając na koniu Zebir, reprezentanci Kamienicy, wio poszli. Tak jest. Jak Państwo widzicie, koń też przyjął pozycję bojową, bo ogon w górze, ale to będzie dobry czas, moi drodzy, to będzie dobry czas, coś mi się wydaje. I 25,54, bardzo dobry czas. Może jeszcze nie najlepszy, ale bardzo dobry. I znowu jedzie do nas Beata. Beata już jedzie chyba ósmy raz dzisiaj. <laughs> To jest ta powtórka? Tak, to jest ta powtórka, wiemy. Dobrze. Beata jedzie z Mateuszem, a kuń to z Danielem tym razem. Kurde, po czemu mi cię tu wpisali do... Widzisz, kuń Szafir, już mam, już mnie tutaj znowu gazda i w imię Ojca i Syna jakoś będzie.
Widziały, no.
I moi drodzy, już powolutku dojeżdżają do mety. To będzie dobry czas. 26,40, brawa. Poprawili czas. Tak, brawo. No i tu, moi kochani, jako to jest? Kuń to Jamajka, a na tym Patrycja i Marek Gąsienica. Patrycja Kołpa chyba, tak? Dobra, nieważne, już bez nazwisk, bo to. Dobrze, moi drodzy. Patrycja jedzie w spódnicy odblaskowej, bych powiedział nawet. Może jeździć w nocy. Tak jest, tak. Nie, bo ja zawsze nie będę tu gadał, bo są nieletni, poza tym impreza otwarta, ale wiecie, że kobiety mają dużo kolorów, a chłopy mają trzy. Nie? Już nie będę gadał jakie. I kochani, przyjechał do nas z właścicielem Zbyszkiem i Oliwią Skwarek, a koń to Allegra, brawa, wystartowali. I jak państwo widzicie, ten kuń wie, że dziś jest niehandlowo i się wcale nie śpieszy nika. A zbliżają się chłopy, co już dziś tu też byli. Zapraszamy na linię startu. Marcin Rączka i Bobak Łukasz na koniu Radar, tak? Tak, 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 nie, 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 oczywiście. Jeszcze już dojeżdża, jeszcze chwilę. I moi drodzy, żeby nie powiedzieć, ten kuń się nie śpieszy, 39,33. Czekaj. I wio, tak, ognia chłopcy. <laughs> Tak jest. Jak państwo zauważyliście, z tyłu kierowca agresywny. Ale to taka agresja sportowa na szczęście, to <laughs> nie ma nic wspólnego, mam nadzieję, z jego psychiką. I, ale kochani, to będzie wyśrubowany czas. Moi drodzy, 21,19, jak państwo widzicie, te okrzyki nie poszły na marne. I następny przyjedzie we trzech i potem się dziwią. Mili państwo, pojechali.
I moi drodzy, 20. Czas leci. No właśnie, słuchajcie, musimy znowu się wstrzymać, bo nie wiedzieć, no coś nie wiedzieć czemu, te chłopy już jechały niby, według komputera. Wszystkiego, no to dlatego wam też staramy się też wytłumaczyć, jak to technicznie wygląda, ale wszystko zaraz zweryfikujemy, to spokojnie. Tylko spokój nas wyzwoli. Teraz, moi drodzy, jest kto? Numer konia 34, Mrożek Jakub i Jasiu Karciarz. To potwierdzacie? Tak, i koń April. Ale czekamy, słuchajcie, na sędziego czasowego.
Jakąś przerwę mają, idziemy zobaczyć tam dalej, jak sytuacja wygląda.
Mamy tak? No to dobra.
Dominik, wszyscy poszedł.
Mrożek Jakub i Jasiu Karciarz na koniu April. Jak Państwo zauważyliście, bardzo głośliwa para. Jeszcze tam coś się krzyczą, ale być może to coś się lekko potknął, ale nic się nie stało.
No, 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 no. Wszystko czysto.
I już za momencik meta, a na mecie
Także widzicie, impreza na maksa, coś się dzieje. Wyścigi fajnie. Ostatnio nie nagrałem wyścigów, dzisiaj nagrałem wyścigi. Powiem wam, bo skiskiring to się nazywa. Bo ostatnio musiałem już uciekać, ale nagrałem paradę. Dzisiaj nie nagrałem parady, no bo jestem trochę później. Jest bardzo zimno, -7. Czuć ten mróz, no nie? Ale następne kumoterki będą w Bukowinie jeszcze i w Kościelisku. To może coś ich nagramy. Patrzcie się, jak tutaj mało śniegu jest.
Co?
Tak to wygląda z tej strony.
Co? Do przodu nie wierzę.
Widzicie, tak to wygląda, no. Koń ciągnie narciarza i to jest na czas, no i później ktoś wygrywa, no nie? Są pierwsze trzy miejsca, no. Fajne to jest. Warto zobaczyć na własne oczy. O kurde. Koń coś się przyszalał. Koń coś przyszalał i poszedł w bok. Ale nic się nie stało. Nic się nie stało, no takie wypadki się zdarzają. Wiecie, jak to jest. Ale co zrobić? Widzicie, no zimno jest, a tu śniega w Ludźmierzu w ogóle nie ma. Nie wiem, czemu tu w ogóle śniega nie ma. W Zakopanem tyle, a tutaj zero. Dosłownie 20 km. No także tu na zakręcie też fajnie widać, jak oni jadą na tych nartach za koniem. Patrzcie się, parkingu jest dużo. Można sobie spokojnie tu zaparkować nawet.
Tu jest jednak lepsze miejsce niż tam na starcie, bo tu się cała akcja dzieje, wiecie, o co chodzi. Na tym zakręcie. Tu jest rzeka. Już wam pokażę. Następny jedzie. Czekajcie. Tu wam nagram Czarny Dunajec, rzeczka idzie. O, tak wygląda. Patrzcie się. Teraz jest chyba chwilowa taka przerwa, ale ja powoli będę kończył, słuchajcie. Patrzcie się, jaki lód tutaj, jak zamarzło. Mrozi, mrozi, bo jest minus 15, minus 20 było w niektórych miejscach. Ale wam powiem, że teraz jest minus 7, to też bardzo mocno odczuwalne, no. Kochani, nie zapomnijcie zostawić łapę w górę. Napiszcie komentarz, czy się wam podobają takie vlogi. No i do następnego. Zaś wam jeszcze coś nagram. No, będę kończył powoli, bo zimno. Pasuje mi jechać jeszcze na Zakopane, bo tam jeden widz pisał do mnie, chce się spotkać, także tak wygląda Czarny Dunajec, rzeczka. No. Ja już powoli będę wracał. No i tyle, słuchajcie. Tyle na dziś. Kumoterki z Ludźmierza. Następna impreza będzie jeszcze w Bukowinie i w Kościelisku. A co wam jeszcze powiem? Może nagram? Jeszcze tutaj jakiś przejazd nagram, jeden czy dwa. Zobaczymy. No. Ja już się z wami będę żegnał. Pamiętajcie, łapa w górę i do następnego. Hejka.
Taka krótka relacja, jak to wygląda, bo tak jak wam mówię, ostatnim razem nie miałem zbytnio czasu, żeby właśnie te wyścigi nagrać, ale nagrałem wam dzisiaj, jak jeszcze będzie w Bukowinie, może spadnie więcej śniegu, to coś wam nagramy.